Cześć, to ja, Wojtek, to ja prowadzę Life on Wheels. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o nieprawdach zawartym w filmiku Kaspra Klepsydry Gutkowskiego. Pierwszym takim moim zastrzeżeniem jest to, że choć mieszkał ode mnie dwadzieścia kilometrów, jak sam się przyznał, to nie przyjechał osobiście sprawdzić, jak mi się żyje, w jakich luksusach żyję, jak wygląda mój dzień codzienny, jak, jak wygląda mój samochód, jak ja się czuję w rozmowie, jak, jak nie miał odwagi przyjechać i zweryfikować swoich hipotez na własne oczy. Poza tym ten film od początku był robiony pod tezę, bo osoby z forum Wanda, które od wielu miesięcy próbują mnie zdemaskować i, i snują różne domysły na forum, zgłosili się do Kaspra, żeby nagrał dla nich ten film, no i tak ten film powstał, więc trudno mówić, że był to robiony film w dobrej wierze. Tym bardziej, że sam Kasper wysłał mi pytania do filmiku jeden dzień, dwa przed publikacją, więc było robione to na hipcika bardzo szybko i nie czułem się, żeby to było rzetelne. Też po moich odpowiedziach, choćby dotyczących samochodów, i tak Kasper poddał pod wątpliwość moje wypowiedzi, więc nie czuję, żeby uczynił z nich dobry użytek. Kolejna rzecz, w filmie Kaspra jest zawarta sugestia, że Agata mi wyłącza głos, że jest to nagminna sytuacja. Przynajmniej taką sugestię mm, wygłasza informator. I mogę wam powiedzieć, że absolutnie nigdy nie było takiej sytuacji, żeby Agata wbrew mojej woli wyłączyła mi głos. Zresztą nigdy bym się na to nie zgodził. Poza tym to Agaty namowy, determinacja sprawiły, że w ogóle podjąłem kroki w kierunku odzyskania głosu. I, i zupełnie mi się to nie klei, że Agata miałaby mi wyłączyć głos. To, to jest zupełnie nieprawdziwe. Zresztą, czy asystentka, informatorka zgodziłaby się na taką prośbę od Agaty, mimo że była moją asystentką? No nie sądzę, nie wiem, jakby to o niej świadczyło. Boli mnie to, że Kasper ujawnił informację o tym, że razem z Agatą poddaliśmy się w procedurze in vitro i uczynił to bez naszej zgody, bez naszej aprobaty. Bardzo chcieliśmy zachować to dla siebie i to, że w filmie edukacyjnym odtworzyliśmy scenę konsultacji z genetykiem pod kątem in vitro, to nie znaczy, że ktoś może ujawniać naszej historii medycznej, zwłaszcza takiej intymnej. To, że przedstawiliśmy w filmie pewną hipotetyczną sytuację, nie znaczy, że ktoś może ingerować w naszą tak intymną prywatność.
Filmik Kaspra odmawia mi też podmiotowości. Ja osobiście nie czuję się ofiarą przemocy psychicznej ze strony Agaty i to jest moje doświadczenie. Gdyby nie odpowiadało mi zachowanie Agaty, to na pewno nie byłbym z nią prawie siedem lat. Nie jestem kimś pozbawionym decyzyjności. Też zawsze obok byli moi rodzice i nie sądzę, żeby przez sześć lat nie zauważyli wielkiej przemocy, z którą mam do czynienia. Nie sądzę, żeby to było możliwe, bo rodzice jak nawet wiecie z filmu często towarzyszyli nam w pomocy, przychodzili zajmować się ze mną dodatkowo, więc na pewno by zauważyli, jeśli byłoby coś nielegalnego czy bardzo złego w stosunku do mnie. Kasper, czyli też ze mnie oszusta, sugeruje, że jestem kimś, kto jest nieuczciwy i robi coś nielegalnego. Tutaj chciałbym powiedzieć, że konto twórcy na Patronite to nie jest zbiórka, tak? Dostaję pieniądze za swój content. Niektórzy influencerzy potrzebują drona albo studia, żeby nagrywać swoje rzeczy. Ja potrzebuję osoby, która podniesie mnie z łóżka, tak? Osoby, która włączy mi kamerę, ustawi mi kamerę na wyświetlniku, tak jak dzisiaj. I bez tej pomocy, czy bez dostosowanego samochodu nie jestem w stanie robić swoich treści i nigdy nie mówiłem, że Patronite jest to moje leczenie, czy rzecz, która poprawi moje zdrowie. No, to jest niemożliwe, więc nigdy nie było takiej sytuacji, żebym sprzeniewierzył jakiekolwiek fundusze. Zresztą od wielu lat mam konto na Patronite i nie było żadnych zastrzeżeń, tylko ze strony ludzi mi nieprzychylnych, którzy widzieli jakieś, nie wiem, oszustwo w mojej działalności, ale nigdy czegoś takiego nie było. Też chciałbym podkreślić, że pieniądze ze współpracy z komercyjnymi markami to nasze prywatne pieniądze i nie musimy się tłumaczyć z tego, na co je wydajemy. Czy wydajemy na luksusy? No nie wiem. Ja potrzebuję samochód, który zresztą jest dosyć wiekowy, ma trzysta tysięcy przebiegu i też gdybym chciał wynajmować za każdym razem taksówkę za O Z N, to zupełnie bym się nie wypłacił. I część pieniędzy z Patronite przeznaczyłem na zakup samochodu. Oczywiście nie całą kwotę, ale część. Też oczywiście możecie mówić, że mamy mieszkanie na drogim osiedlu, ale wydaje mi się, że wynegocjowaliśmy naprawdę świetną stawkę za mieszkanie dwupokojowe, sześćdziesiąt metrów, za pięć tysięcy razem z opłatami, wszystkimi dodatkowymi kosztami. Nie sądzę, żeby ta cena była jakoś bardzo wygórowana, zwłaszcza że to mieszkanie jest blisko do centrum. Mogę tam pojechać nawet tramwajem czasami, chociaż wygodniejszym samochodem. Poza tym ma dwie windy, jest w pełni dostosowane. Mogę w nim umieścić moje duże łóżko rehabilitacyjne. Po prostu potrzebuję takiego mieszkania. A dlaczego jest duże? Bo spróbujcie się poruszać wózkiem elektrycznym po mieszkaniu trzydziestometrowym. I jeszcze znaleźć miejsce na moje sprzęty, na moje jedzenie, które i tak e, trzymamy na korytarzu, bo nie ma miejsca. Wysięgnik, więc nie wydaje mi się, żeby to była cena z kosmosu. No też nie podoba mi się to, że pan Kasper w ogóle nie uwzględnia specyfiki zawodu asystenta, ciągłego styku życia zawodowego i prywatnego, to, że puszczam obcą osobę do mojego mieszkania, do mojej intymności, dzielę się z nią największymi sekretami, bo mi towarzyszy po kilka, kilkanaście godzin dziennie. I też ten kontekst jest zupełnie pomijany. Trudno też przy każdej kłótni wypraszać asystenta z domu, czy, czy czekać, aż skończy zmianę. Wyobraźcie sobie sytuację, że w twoim życiu, że w twoim życiu w każdej sytuacji, nawet tej najgorszej kłótni, czy pewnego nietrzymania emocji, asystent cały czas koło nie, koło jest was, gdy macie chwilę słabości, gdy płaczecie i, i to jest cały czas obca osoba i życie nie wygląda tak jak na Instagramie. Sorry, ale to bardzo, bardzo jest dla mnie, bardzo jest dla mnie trudne, bo bardzo zaufałem tym asystentom, jakby mówiłem ich o takich intymnych rzeczach i wszystko jest ujawniane publicznie. To, że poddaję się procedurze in vitro, to, że ktoś e, przychodzi mi mm, wycierać tyłek, wszystkie moje procedury medyczne, wszystko to, że poszedłem wybrać pierścionek z asystentką, wszystkie te prywatne rzeczy są wynoszone na zewnątrz i nie, nie rozumiem, jak się ma informacja o in vitro do mobbingu, jak to można rozumieć i dlaczego takie informacje są ujawniane i naprawdę mi trudno teraz będzie komukolwiek zaufać. A poza tym z wieloma asystentami wciąż mam dobry kontakt, nawet asystentki z Gdyni się ze mną kontaktują i mówią, że są wstrząśnięte tym filmem i chcą mnie wspierać. Też ta Dominika, Dominika, która w filmie Klepsydry jest jej sugerowane, że wypowiada się o nas o pudelku negatywnie. Napisała do nas, że wspiera nas, że jest po naszej stronie i było jej bardzo dobrze z nami. I jakby ja nie... Wydaje mi się, że to jest bardzo duża jakiś taki dysonans między tym, co jest w filmiku, a jaka jest ta prawda. Też moi obecni asystenci Martyna, Ola, Weronika. Weronika już rok ze mną pracuje i nie pojawia się w filmie. Nikt nie prosi ich o relacje. Pojawiane są tylko osoby, które mówią złe rzeczy o mnie i trudno mi, trudno mi się z tym pogodzić, że wydaje mi się, że są jakoś wykorzystani dla, dla zasięgów, dla pieniędzy z YouTube'a, dla Klepsydry i wydaje mi się, że to super nieuczciwe. Poza tym ten film jest bardzo nierzetelny.
W wielu kwestiach, choćby w tej, że brunetka, która pomaga w mojej kąpieli, jest moją pielęgniarką, która jest opłacana z N F Z i dalej za domem. Pracuje, mamy świetny kontakt, a jest sugerowane, że ode mnie odeszła i nie było takiej sytuacji nigdy i to są takie powierzchowne rzeczy, które nie są w żaden sposób sprawdzane, tylko wrzucane w eter. Też co do relacji samych asystentów, to nie chcę podważać ich uczuć, ich doświadczenia, ale wiele informacji jest zatajonych, choćby to, że gdy informatorka mówi, że płaciliśmy jej cztery tysiące, nie wspomina o tym, że wynajęliśmy jej również mieszkanie nad nami za e, około trzy tysiące złotych, w którym mieszkała ze swoim partnerem i to była jakby część jej wynagrodzenia. Poza tym mówi, że pracowała jako mm, osoba od prac biurowych, owszem, bo sama się na to zgodziła, zaoferowałem jej możliwość zajęcia się naszą e, papierologią za tysiąc złotych e, dodatkowe. Zgodziła się na to i podpisała umowę nową i uważam, że to jest po prostu... Te informacje są również ważne, żeby widzieć cały obraz tej sytuacji. Boli mnie też to, że Kasper czyni mi zarzut tego, że nie wywiązuje się z obowiązków aktywisty. Jest to dla mnie tak absurdalne i uderzające. Taka jest zła wola, bo moim zdaniem udzielanie wywiadów, rozmawianie z politykami, ja udzieliłem kilkudziesięciu wywiadów dla mediów w kwestii asystencji, w kwestii oso savoir-vivre wobec O Z L, w kwestii samej niepełnosprawności, mojej codzienności. Poza tym pojawienie się na okładce Tygodnika Powszechnego również uważam za bardzo ważne zajęcie aktywistyczne, ale Kasper widzi w tym coś ohydnego, coś po prostu obrzydzającego ludzi, bo cenzuruje moje zdjęcie w Tygodniku Powszechnym, jakby robi coś złego. Tak? Takie różne są efekty jego działań i też uważam, że wystąpienie w serialu o niepełnosprawności też jest a, aktywizmem, również bycie na proteście. O asystencji również na nim byłem, jakby temat asystencji ciągle podnoszę w mediach. Mówię o pułapce rentowej, o wielu trudnych kwestiach. No i przykro mi, że nie spełniam wymagań Kaspra, że robię za mało, mimo że sam nie mogę nawet ręką ruszyć. Każdy dzień to dla mnie jest gigantyczny wysiłek. Robię tyle, ile jestem w stanie i czynienie mi z tego zarzutu, że za mało robię, uważam, że jest niesprawiedliwe i niegodne. Też efektem filmu Klepsydry jest to, że straciłem dwie współpracę. Premiera mojej książki jest odroczona i ja już teraz naprawdę zastanawiam, jak się utrzymam i tylko takie efekty ma ten film Klepsydry, który jest pewien przeinaczeń, domysłów, jakichś plotek, komentarzy z pudelka, półprawd i nie jest to na pewno rzetelna praca.
dziennikarska. Też bardzo ciężko przechodzę ten, ten hejt, który jest w jakiś sposób zainspirowany filmem Klepsydry. Dostaję groźby, musiałem zacząć brać leki przeciwlękowe, bo nie mogę spać i czuję się zastraszony i czuję się po prostu ofiarą Klepsydry. Warto też zobaczyć, że Kasper nagrał filmik o Kasi z niepełnosprawnością, teraz o Life on Wheels, a planuje nagrać filmik o Aniele na resorach, więc wydaje mi się, że to jest jakiś jego sposób działania, że wybiera osoby, którym trudno się obronić przed tymi zarzutami, które są w trudnym położeniu i wykorzystuje te osoby, żeby zrobić sobie zasięgi i nie wiem, jak ktoś może brać na poważnie tego człowieka. To wszystko, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Nie chcę, żeby ktoś mi mówił, że nie odnoszę się do zarzutów, bo w wielu przypadkach są one nieprawdziwe, zmanipulowane. Wykorzystywani są moi asystenci, ja, moja żona, do klików na YouTube i zarabiania pieniędzy. I uważam, że ja tutaj jestem ofiarą przemocy ze strony Klepsydry i ludzi, którzy y, zainspirowani jego filmem wysyłają mi groźby albo hejterskie D M-y, komentarze i ja czuję się poszkodowany. Pozdrawiam, panie Kasper, i zmień zawód.